Dobra, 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 nie, nie, poślizgnąłem się.
No.
Dobra, dobra.
No, nie ma żartów.
Poczekajcie, panowie, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
I to jest praca zespołowa.
Poczekajcie, spokojnie. Nieprawdopodobna siła tej ryby.
No.
Jak szarpnęła mną, to myślałem, że wyląduje w wodzie.
No jakbyś nie miał tutaj kolegów, to byś może wylądował już w wodzie.
No! Dziękuję.
O! Patrz, patrz. Idzie w prawo.
Pokaż, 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 pokaż.
Idzie w prawo. Tak. To jest bardzo duża ryba.
A kto następny?
Ja jadę, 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 jadę. Nie ma możliwości tak. O! Jedzie. Proszę zobaczyć. I to nie jest... O, hamulec. Tak. O. Jest wyżej. Wyżej.
Ja cię trzymam, ja cię trzymam.
Tu jest ten moment niebezpieczny, gdzie... O, jest tam. O, i trąca łbem. To jest duża ryba. To jest duża ryba. To jest bardzo duża ryba. O. No ale panowie, chcieliśmy tych przygód, tych emocji.
Ciągnij go, ciągnij, ciągnij, bo przecież już godzina już minęła.
No, ciągnij, ciągnij.
W jakim miejscu?
Heniu, pójdź to źle wygląda, pójdź.
Kto następny?
No ale nie.
Poluj tylko do końca. Poluj, Heniu, poluj, bierz wędkę.
Ale kradnie się.
Bierz wędkę, Heniu.
To daj mi trochę. Zaraz ci oddam.
Masz.
Może bokiem pokolowy.
Bardzo duża ryba. Uważaj, Heniu, żeby cię nie pociągnął, bo to jest jeszcze bardzo mocna ryba.
Ale już żeśmy ją zmęczyli. Dobra.
Czyli masz ją.
Tak, już podchodzi pod wierzch.
Henio, ale ty już zielony jesteś.
Nie, nie.
Czerwony, zielony.
Jedną rączką go trzymam.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Proszę bardzo. O!
Spokojnie.
To nowe!
Dobra.
To nowe!
Dobra.
Przepięknie.
Zaraz będą jeszcze ładniejsze.
Ty wiesz, ile to waży?
Z koło stówy, no z 90 kilo.
90, 90, ale 80 na pewno.
To nie Jurek, tylko jest siostra chyba.
Someone just take this. Take this.
Do wora go.
Come on. Come on. Up on the level. That's it. She's on the level.
O!
Right.
O!
Okay.
O! No ale jaki piękny, no. Te wąsy.
Piękny kolorek.
I zawsze te małe oczka.
Maciej, bierze na ręce, mam zdjęcie okładkowe z tobą.
Zmęczeni jesteśmy, ryba zmęczona, ale ta radość, która z nas
Udało nam się wszystko, cośmy chcieli.
Emanuje.
wychodzi, emanuje, to jest niesamowite. No chodźcie tutaj, bo to mamy...
Powiem tylko, że jak Jurkowi przekazywałem wędkę, miałem kompletnie zakwaszone mięśnie.
No. A ja to samo.
Po paru minutach.
Tu nie mam mocnych. Olbrzymi ogon. Ten sum tym ogonem broni się, walczy.
Go on, get the tail in.
Ale małe.
Matt, tail in.
No bierzmy to.
Tail in. Lower it to see properly.
Wagę bierz.
Podniesie?
Yeah, go on.
Jeszcze wyżej, wyżej, do góry.
No, up. Come on, up.
O!
Idź.
O! 80 kilogramów.
As usual.
Do you want some different photos?
Yeah?
Tak, i teraz widzimy 2 metry, 2 metry 10 centymetrów.
A mówiłem.
<laughs> Piękna ryba.
Ślicznie poszedł, zobacz na ogonek.